Siemanko, z tej strony BoczekPL, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj ponownie jest ze mną razem Jacek.
Siemanko.
I dzisiaj będzie potężny opening paczek i pików w FIFA 22. Jak widzicie, mam tutaj 12 pików, które za chwilę sobie otworzę. Jeden z trzech piłkarzy złotych, 8-2+. Na pewno coś fajnego wypadnie, szczególnie że zaczęły się karty futties. Może jakiś TOTY Mbappe.
A na pewno, no.
A oprócz tych pików będą jeszcze tam jakieś paczki, no ale sam nawet nie wiem, jakie to będą paczki. No i myślę, że po prostu na zmianę sobie z Jackiem będziemy tutaj wybierać. Jako że jesteś gościem, wybierz pierwszy pika, numer od 1 do 12.
Czekaj. 7.
Trzeba siódemka, ok. Czyli Cristiano Ronaldo. 3, 4, 5, 6, 7. Dobry jest. Uwaga, i co będzie? No tak średnio bym powiedział. No tak średnio. Nie ten Real.
Nie ten ja.
Tak. No dobra, to ja sobie wezmę może numer 9, jak Robert Lewandowski. O!
O!
Ones to Watch 8-6, Korea.
No to ja poproszę numer 12.
O kurde. Nie wiem, kto gra z dwunastką, ale może jakiś kozak. O! 8-4, a 8-4, myślałem, że lepiej, ale...
Man of the match.
Man of the match. Nie, 8-4 to taki solidny. Dobra, to ja lecę numer 3. Jak Gerard Piqué.
Giorgio Chiellini.
Ale oddają te piki, wow. Myślałem, że będzie totalny syf, no a Chiellini dwa walkouty już.
Poproszę o numer 8.
Numer 8. 4, 5, 6, 7, 8. To co? To ty. No nie. Nie ten Francuz. Mógł być Kante, mógł być Mbappe, a ty mi trafiasz Lemara. To ja może piątkę taktyczną sobie wezmę. Zobaczymy. Uuuu! Uuu!
To jest największe gówno, ty trafiasz Kane'a 9-2.
No, taki... No podgranie to tak niezbyt 7-4 tempo, ale pod przepał no to jak najbardziej, ojej. A szkoda przepalać, bo 9-2, no ale 9-4 tempo. No to co? Areola?
Wiesz, że tak.
Nie, no nie. Leci Harry Kane. Kurde. Dawaj, wybieraj.
Mam czwórka.
Taktyczna czwórka, dobrze. Jakiś Sergio Ramos z czwórką. Uuu!
Na co?
Spinazzola 8-7. No, 9-6 tempa ma. Skubany.
Skubane szybki.
Skubany szybki. Dobra. To może ja se wezmę numer 10. Jak Messi w Barcelonie. Może Messi. Fajnie by było. Uuu. No przynajmniej nie 8-2, no mało, mało tej karty.
Reprezentacja się zgadza. Klub się zgadza.
A? Tak. Jeszcze gdyby był to Di Maria, to by nawet pozycja się zgadzała. I też byłby fałder. Panie Jacku.
Dobrze, poproszę o jedynkę.
Wow, number one. Najlepszy. Czyli karta TOTY musi być. No nie jest to karta TOTY.
Andre Silva robi wrażenie.
8 czwórka. Jakby tak nie, jakby nie patrząc na te karty, jakbym trafił z tego pika 8 czwórkę, na samym początku to powiedział solidnie, solidnie. No ale jak to jest Chiellini, Spinazzola, okej. No dobra. To jest numer 6. Piłkarz na ocenę 6 musi być w takim razie. Oby był.
Szóstkę w overallu ma, nie? To ci trochę posłuchali.
No ale powtórkę będę miał wtedy, niestety.
No to Koreę jednego dasz pod przypałkę, a drugiego zachowasz.
No ale to nie no, bo nie będę mógł wtedy paczek otworzyć od razu. Ciul, Alvaro Morata. Solidny piłkarz, nie ma co, 8 trójka.
Dobrze, poproszę o numer 11 jak Neymar.
Uuu. Uwaga. Coś dobrego. Savica 8-4.
Sabitzer.
Solidnie, solidnie. Ty, jak trafię teraz Kane'a znowu, to będzie mi tak przykro, bo to niewymienne wszystko. Nie no. Mała szansa, mała szansa. Może jakaś karta TOTY?
Chciałabyś.
<laughs> No cóż, te piki solidnie. No dobra, panie Jacku. Tak w skali od 1 do 10, jak byś pan ocenił te piki?
Mocna ósemka.
Ja nawet dam 9 za tego Harry'ego Kane'a. Ile tu jest walkoutów? 2, 3, 4. No dobra, to nie tak dobrze. No dobra, to tak też ósemka. No ten Kane tutaj podwyższa. No i Spinazzola też. Ja jestem bardzo zadowolony, no. Ale oprócz tego jeszcze 11 paczek mam chyba. Nie, niemożliwe. Albo złota paczka, złota paczka premium. Duża złota paczka premium. Mega paczka. Paczka piłkarzy Premier League Prime. Okej. Rzadki piłkarz 7.5+, rzadki piłkarz 8.5+, drugi rzadki piłkarz 8.5+, trzeci rzadki <laughs> piłkarz 8.5+, paczka pięciu rzadkich piłkarzy F i G S 8.3+,
Ja, poczekaj, przyszłem mi zawał.
paczka dwóch rzadkich piłkarzy F i G S 80+, no to taka. A, i to ostatnia. No dobra. To najpierw chyba ten rzadki piłkarz 7.5+ tutaj najgorszy będzie.
Coś będziesz miał wymiennego, to się podzielisz z kolegą, nie?
<laughs> Pewnie. O. Akurat teraz jakiś syf poleci, to ci mogę dać. Meksiko. Jesus Corona. Nie. Pineda. Chcesz Pinedę? Do składu?
Dziękuję. Niepotrzebny.
W ogóle coś tu jest wymienne? A, no to hajsu se nie zarobię. No dobra. Złota paczka chyba. Teraz. Tutaj raczej też syf. Nie, nie mydlmy sobie oczu. No właśnie.
Ten.
Ojej, 8-2. To git. A tutaj syf. 8-1. Solidnie. Chociaż no mogło być lepiej, ale 8-1. 8-1, 8-2. Dwie powtórki niestety. Adios. Co tu teraz? Dobra tam. Duża złota paczka premium. Niech będzie. Może jakiś dobry overall, chociaż 80 to tak dupy nie urywa przy 24 kartach. No dobra, mega paczka. Paczka piłkarzy Premier League Prime.
Rzadki piłkarz, rzadki piłkarz. Dwóch rzadkich złotych piłkarzy chyba, nie? Dobra, paczka dwóch rzadkich piłkarzy chyba teraz. Ta FGS. A raczej syf. A tu jakiś kocur. To byłby hit. No. Hitu nie ma. Muriel 8-2. I Lozano, Liga Włoska. Wrócił stary z mlekiem. O nie, coś kliknąłem. Coś się otwiera, nawet nie wiem co. Thiago Silva 8-5.
Chyba piłkarze Premier League Premium otworzyłeś.
No za chwilę zobaczymy.
Ale może być Dempsey.
Czekaj. Chyba 8-5 plus. A, ła. Jak tak, to nie za dobrze. Mega paczka jest. Premier League Prime jest. To było 8-5 plus. Ała. Dobra. Mega paczka chyba teraz, nie? Czy piłkarze Premier League Prime?
Lime.
Która?
Premier League Lime.
Dobrze. Specjalnie dla ciebie leć. Premier League Prime. Mały walkout specjalnie dla ciebie.
A, tip. Gry, gry.
Ale kocur. 8-4, 8 trójka, 8-2, 8-1, 8-10, 8-9, 8-8, 8-7, 8-6, 8-5. Nic nadzwyczajnego. Dobra, mega paczka teraz. Bo myślę, że te będą najciekawsze tutaj. Mega paczka gwarantowana 8-2+. A ja dostanę duży walkout. Okej. 8-6. Jak najbardziej, jak najbardziej. Super. Jeszcze 8 dwójka, 8 jedynka, 80. A co tam dalej? Żadnej powtórki nie ma. To cieszy. No i chyba najciekawsze zostało. Teraz paczka chyba 5 rzadkich piłkarzy, myślę, że to. Bo tu można się trafić wszystko albo nic. Wyraź swoją opinię, Jacku. Która paczka?
Co ty do mnie mówisz?
Paczka 5 rzadkich piłkarzy FGS 8-3+ w takim razie leci.
Trafił gówno, obyś trafił.
Ale gówno! Zobacz. On gra w golfa z Garethem Bale'em w każdą sobotę. Godzina 17, turnieje. Drodzy widzowie, jestem z powrotem. Niestety doszło do przykrego incydentu. Bateria mi się w laptopie <laughs> rozładowała. Ale jestem. Jak widzicie, oprócz tego Rudigera 90. Znakomity traf. Jest jeszcze Martinez 8.5, Ilicic 8.4, Mount 8.3, no i powtórka Alvaro Moraty. No, potężna paczka. Przede wszystkim ten Rudiger. Taki on se chodzi. Nie no dobra, no. Po 60 tysięcy. No już wiadomo, co będzie na miniaturce. No chyba że trafia coś jeszcze lepszego. Bo dwóch rzadkich piłkarzy 8-5 plus jeszcze mamy do trafienia w dwóch paczkach. I pójdziemy może najpierw lewa, bo jestem lewonożny. Taka ciekawostka. Okej, duży walkout. Ciro Immobile 8-7. Okej. Jak najbardziej przytulę. No i ostatnia paczka. Może jakieś bardzo dobre zakończenie. Może karta TOTY. To byłby hit. No nie. No i co? To by było na tyle ode mnie. Jacek się niestety nie pożegna. Ale ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i elo.